Witam w trzecim odcinku Hardmod. I nie wiem, czy się nagrywa dźwięk. Nagrywa. Znaczy się mikrofon. Dźwięk ostatnio nagrywałem sobie takie klipy i trochę mnie działało, jak się patrzyłem później. Więc nie wiem. Teraz powinno być słychać to. I wydaje mi się, że powinno normalnie działać. A co do tego, co mam, tutaj sobie po prostu zrobiłem, to będzie centrum, jak będę windę robił. I to będzie, no tylko początkowo sobie zrobiłem pierwszy poziom. Tam dalej jeszcze, chyba mówiłem już o samym dole, o się nie mylę. I do kopalni jeszcze wrócę, ale póki co szykuję się na walkę. I co tu dużo gadać, co nie będę mówił, i nie dlatego, że chcę trzymać tajemnicę, ale dlatego, że po prostu nie chcę zginąć, a muszę się skupić na walce. I tak, co tu jest? Może jeden z punktów, to jest skrzynia pokażę, to oczywiście nie są wszystkie. Tutaj bogactwo się pojawiło, albo zniknęło. I tak, tutaj widać już próbowałem budować. I co do tej różdżki, gdzie ona była? Tej, tu. To działa, jak widać. I ogarnąłem, jaki był problem. A to taki, że po pierwsze nie działało to na normalnych skrzynkach z Minecrafta, tylko na modowych. A po drugie to nie działało, ponieważ miałem wycelowany w jakiś blok. Dlatego się nie zmieniało. To jest mało miejsca, więc trudno było inicjować cokolwiek. I tak, może to pierwsza rzecz, którą jeszcze powiem. Tam walka miała być, ale tutaj jest wieża. Tak, to będzie centrum. To powiem, co to jest. To lapis, jak będę omawiał dom. To oczywiście podstawowe rzeczy. Te piece, to jeszcze będę musiał zdobyć tego krzaka. I czy noc się zbliża, ale i oni byli mniej więcej tutaj. Tak widać już coś się dzieje. Tutaj byli i się zmyli. Nie, są. One są. Tak, dobra współpraca. Tak, to była dobra współpraca. I on gdzieś tu jeszcze był jeden. To jak widać, była dwójka chyba na drzewie, o się nie mylę. Wy to lepiej widzicie. I jeden był na dole. I teraz mi zniknęli.
Nie narzekam. I może wpierw omówię, co to za budowy nowe. Co do wieży to już mówiłem. Po prostu sobie wybudowałem dla kopalni. I tak, może pierwsze drzwi, czyli wejście do głównego, że tak powiem, centrum mojego. Będę głównie tutaj siedział i wszystko tutaj robił. Przygotowania, wszystko, no takie główne rzeczy, ale muszę to jeszcze wykopać. A co do tego tu, to można powiedzieć, że jest w stanie budowy. To więc tak się prezentuje te boki. Szkła nie mam zbytnio i na obecną chwilę nie mogę sobie pozwolić na marnowanie tego, póki co bez okien. Tutaj jest budowa, nic jeszcze tu nie ma. I kompletnie nie wiem, co tu wybudować. Zresztą ja nie wiem, co tu wybudować, a co dopiero na dole. Góra na szczęście trochę mniejsza. I tu będzie sypialnia, a tutaj jest to. I tutaj tak się tak prezentuje. Miałem z tym trochę problemów. Znaczy problemów. Chciałem to zrobić trochę inaczej i na przykład tutaj podać taki, jak mam w środku, podbudowę. Też chciałem, ale to nie było zbytnio możliwe, przez to, że to są półpłytki. A i te wszystkie bloki, te ćwiartki i tak dalej, to jest oczywiście nie ten mod, tylko to jest razem z Project Red. To się tak prezentuje. Co do tych zapisów, a jak już przechodzę do następnego tematu, to będzie to spowodowane tym, że będzie taki jeden wielki wał, taki drąg. Tam na końcu będzie wiatrak i on będzie służył za dekorację tylko do windy. To ma wyglądać tak, jakby ten właśnie wiatrak zasilał windę. Co do faktycznego zasilania, będzie ono tutaj gdzieś wstawione, może troszkę niżej. I tak, tyle co do tego i biorę się za listę. I tak, lewitacja. Od tego zacznę. Jak tam widzicie, to latam sobie. To jest spowodowane tym amuletem. Się zastanawiam, jak to będzie działać i normalnie zaczął padać deszcz, a jak nagle lecę do góry. Tak to działa. Co do zbroi, tutaj mam zapisane zbroja Teromiti. Nie jestem do końca pewny, o co może chodzić.
Wiem, że zastanawiałem się nad zbrojami, nad modem do zbroi, który dodawał zbroje, możliwość ulepszenia zbroi nederytowych. Głównie wziąłem to dla kwestii dekoracyjnych. Więc zostawiam sobie moda na dodatkowy armor. Tutaj pozwala widzieć. A przy okazji nowego skina pokażę. Ale zbytnio się nie zmienił. Tylko spodnie zmieniłem. I mniej więcej tak się prezentuje w faktycznym życiu. Tylko taki o pół głowy mniejszy, niższy. I do tego to tyle. Zbroja. Nie wiem, co to jest. A wiesz, że to jest to. I tak. Zbroja, zbroja. Kompletnie nie wiem, co mogę powiedzieć. Poza tymi customowymi to nie wiem, czy cokolwiek może jeszcze mi chodzić. Może jakieś ulepszenia. Ale tu też nic nie widzę, żebym sobie zapisał. Więc trudno. A co do tego, co do zwierząt, to tak. Owce znalazłem tam bardziej. Szedłem tamtędy naokoło. Niedaleko, ale trochę takie koło zatoczyłem. I w tamtą stronę. Krowy było trochę dalej, trochę bliżej bardziej, ale w tamtą bardziej stronę. Okazało się, że są jeszcze tam, jak coś. I tutaj widać, kolekcja już jest niezła. I co do tych krów, o jak teraz widzicie, wcześniej też miałem, to trochę ubiłem tych krów, dlatego miałem mniej życia. Ale jak widać, wcześniej też miałem mało życia i nie wiem dlaczego. Wydaje mi się, że po prostu pospadało od czasu do czasu, jak prowadziłem, ale nie słyszałem, żeby uderzenia były. Więc to raczej nie jest to spowodowane. I tak. Kolejna rzecz, to trochę sobie podróżowałem i tych screenów może zacznę od tych, co łaziłem wcześniej po te owce, gdzie znalazłem. Za dużo tego będą z dwa screeny, więc nie ma problemu. Reszta, no póki co nie sprawdzam, zaraz będę na końcu mówił. I tak, myślę, że tyle wystarczy. Tam miałem jeden, jest screen, gdzie lawa, przynajmniej zakładam, że to jest lawa, a raczej, że tam jest lawa, bo po prostu tak wygląda, tak zakopane jest. Więc w razie czego to mam. Lawę zdobyłem jak miałem te przejście W sumie później pokażę, skąd wziąłem. I tutaj to co do tego. Ogólnie miałem tylko na przykład 4, czyli 3 tu i tu 1. Jeden urosnął, więc mam go zdobyć. Jest drugi teraz. I zanim skończyłem budowę, to już udało mi się napełnić zbiornik lawą. Ale tylko jak widać, tylko dwa się pojawiły nowe nacieki. Kocznie. I tak. No to później. Co do tego, to był naprawdę z nacieków jaskinia tam mega niebezpiecznie, ale to w sumie mogę później omówić też. O, to już mówiłem. To później. O, siekiera łączenie. Jak się okazało, miałem dwie siekiery podczas budowy i jedna miała chyba 10 punktów, druga miała 19, a jak połączyłem, wyszło, że jest 40 coś, więc oczywiście mówię o łączeniu w tym stylu. Tak. Więc w razie czego mówię, opłaca się. Co to jest za mysz? Nie wiem. Chyba potężne. I tak, co skórę? To mówię, że miałem ubój i jest sporo tej skóry. Więc tak, zrobię sobie plecak początkowo. I ulepszę w sumie. Czemu nie? Tylko teraz to zdecydować. Ok, nici, nici. Akurat skąd ja mam nici? Nie mam pojęcia. Ja wiem, że mógłbym mieć z rozwalenia tego, jak to się nazywało, z rozwalenia wełny, ale nie przypomnę sobie, że tego używał. I nie pamiętam, czy da się na późniejszym etapie ulepszyć, ale w razie czego po prostu będę miał problem. I tyle się mówi. Ok, jeszcze złoto. Sobie przytopię. I tak to i ok, 4. Swoją drogą tak. Tu. Tak. I trzeba chwilę poczekać. Jeden, jeszcze jedno. Tak, właśnie wydłużę sobie filmik, ale już zrobię sobie ten plecak i będę mógł zrobić. Znaczy, co będę mógł zrobić? Nie, że będę mógł zrobić, ale no, fajnie to mieć. O, co to jest? Nie pamiętam, żebym coś znalazł. Czy to jest nowo... Czy rozumiem, że to jest nowe ulepszenie? Bardzo ciekawe. Jeżeli dzisiaj była aktualizacja. Chyba dzisiaj. A właśnie dzisiaj, w tym tygodniu wrzuciłem filmiku. Znaczy jest jeszcze piątek, więc jutro wrzucę. Ale trochę szkoda, bo sobie przygotowałem specjalnie, żeby w tygodniu wrzucić. Chyba, że wrzuciłem. Co reszty skóry będzie na książki. A teraz może zajmę się omawianiem screenów. I co mogę powiedzieć? Creepery, dużo tego było. O, handlarza miałem. Nowo, tutaj wiem, co ja robiłem. O, zdjęcie z lisem. <laughs> Ja się zastanawiam, co to może być, bo nic mi nie pasowało. To ładne widoki, czy co? Chyba po prostu kliknąłem przez przypadek. O, fantomy były, zanim łóżko zrobiłem. O, znalazłem także jedną jaskinię, nie będę tam łaził w sumie, skoro mam zdjęcia. I znalazłem skrzynię i jak widzicie, bogato nie było zbytnio. A to właśnie tam znalazłem ten lewitujący trunek. I dalej są takie tam podróże, lewitacja, podróże. O, budowa jest. Ta lawa. Dalej podróże. Takie tam ciekawostki. Kolejna lawa. Krowy. Dalej. O, wpadłem w śnieg. Zamrażania. O, miałem tutaj całkiem sporo krwi. Tutaj. No, ciekawe. Nie wiem dlaczego. O, trochę pokazałem powrót. Mroczna głębia. Nie. Tu jest ten. Ja wybrałem krowy dalej. Atakowali mnie. No nie, miałem to mówić, ale... No jeszcze to, co dzisiaj robiłem, czyli Endermana zabiłem. Tutaj łupę. Będzie się opłaciło. Potem ukradł mi stąd ten... Stąd ukradł ten... Jak to się nazywa? Ziemia.
Więc tak, to już. Nacieki, wróżkowa kopalnia, siekiera łączenie, iskra. Okej. To najpierw ta wróżkowa kopalnia. A co do tego, po prostu zacząłem tam kopać kolejną odnogę i się okazało, że wpadłem na te wróżki. To jest chyba niżej. Ale czy to takie ważne? Zrobię to po prostu tak. No i jak widzicie, to tylko tyle. Nic dużego. Ale zauważyłem, że tutaj jest trudny do wydobycia. Więc ciekawe. Właśnie sprawdzę. To jest ten blok. Myślimy. I on jest całkiem... Widzę, że chyba jest użyteczny, ale raczej nie. Tylko do jednego rzeczy. Ale jeśli nie, to jest najlepszy. Tak, to jest to. Całkiem jest fajna rzecz. Chyba. I chwila, zrobię cięcie. A dobra, wybaczcie, musiałem zrobić sobie chwilę przerwy, żeby ogarnąć umysł. I najpierw to tak, lawę zdobyłem, tamtędy się idzie, tutaj jest taka jaskinia od razu tędy, tam była lawa. A teraz na koniec, co prowadzę, to właśnie do nacieków. I od razu, jaka była z tym związany problem, jaki był związany z tym problem. Początkowo poszedłem kompasem na lokalizację, która okazała się no, nie prowadzić tam, gdzie powinna. Kolejna lokalizacja także i jeszcze kolejna. Trochę tam łaziłem. Z tym kompasem okazało się, że jak jestem w jakimś biomie, to mi tego nie będzie pokazywało. Tylko ustawi moją lokalizację. Ale tak, stwierdziłem, żeby dokopać się góra i dół. I kopałem prawie naprawdę wysoko. Tutaj chyba dokopałem się na górę do jakiejś jaskini, na dół do bedrocka. To nie będę tam łaził, ale tutaj tylko schody pokazać. Kolejne było tu zaraz i tak, tutaj także tak kopałem. I co z tego wynikło? To samo, tylko nie znalazłem nic konkretnego tutaj. To dosłownie było tutaj, więc naprawdę blisko. Ja nie musiałem za bardzo kopać. Było tędy, albo tu. I tak, aby sobie dopomóc, stwierdziłem, że będę potrzebował właśnie atlasu. I po to go zrobiłem. I faktycznie to działa.
Muszę przyznać, bo jak poszedłem za wysoko, to po prostu mi znikało. A jak szedłem niżej, to też mi znikało. No, nie ma co się dziwić, jak widać, już się zmieniło. A co do tego, no się naszukałem, ale w końcu znalazłem przez przypadek, ale zawsze coś. I to jest dosyć niebezpieczne miejsce, bo dosłownie jest jaskinia, a te stalagmity nie pomagają. To właśnie do tego pierwsze dwa to chyba spadły razem z tym tu, jak to się nazywa, żwirem. A resztę to wykopałem dwa na pewno. I dalej się bałem trochę iść, bo... Czekaj moment. Wiesz, jak ja tego nie zauważyłem? Chwila, przepraszam, ale teraz będę to sprawdzał. Bo ja przecież tu mam pół serduszka. I chwila, to już wy widzicie, jak muszę po prostu stwierdzić. Czy mi się to nie przyśniło przypadkiem. Tak, jest. Pół serduszka mam dosłownie. O lodu. Ja tu walczyłem i dosłownie tak oberwałem, więc widzicie, tu się zakopałem. I jest dosyć niebezpiecznie. O, widzę, że teraz mam szczęście. Na ogół jest tu dużo. Wtedy tak mnie szkielety porobiły. Dosłownie, a chyba zjadłem wtedy też ostatni bochenek chleba, który miałem. Więc od razu jak tylko mogłem się ewakuować, to wydłubał. I to jakoś przeżyłem. Więc tak, z mojej strony to by było na tyle. I ja się z wami żegnam. Oczywiście na koniec, jak stwierdziłem, screena. Do zobaczenia w następnym odcinku, jeśli będzie.